Gratuluję Państwu wyboru. Dobrze, że włączyli Państwo TVP3 Gorzów i dobrze, że włączyli Państwo rozmowę dnia, a zwłaszcza dobrze zrobili mieszkańcy gminy Przytoczna, bo na temat tej gminy właśnie będziemy dzisiaj rozmawiać z wójtem gminy Przytoczna Bartłomiejem Kucharykiem, który jest gościem. O, już Państwo widzą Bartłomieja Kucharyka. Dzień dobry, panie wójcie.
Witam serdecznie, panie redaktorze. Serdecznie pozdrawiam wszystkich telewidzów TVP Gorzów Wielkopolski, nie tylko mieszkańców Przytocznej, gminy Przytoczna, ale całego regionu.
Ja tak się zastanawiam, czy jakieś pytanie będę musiał panu zadawać, czy od razu przejdziemy do rzeczy, już tak z grubej rury, panie wójcie.
Dzisiaj postaram się odpowiadać na pana pytania, nie zadawać pytań.
A to nie była złośliwość. To nie była żadna złośliwość z mojej strony, proszę tego tak nie odczytywać. Wczoraj mieliście burzliwe posiedzenie Komisji Finansów Gminy Przytoczna. Czy to było nieburzliwe, tylko po prostu było dużo tematów?
Ono nie było burzliwe, ono było bardzo, bardzo, bardzo merytoryczne, jak zawsze w gminie Przytoczna. Trwało bardzo długo, ponieważ dwie, dokładnie policzyłem, bo dwa razy wstawałem.
Ile pan kaw wypił podczas tego posiedzenia? Dwie. Mhm.
Było bardzo długie, ponieważ budżet gminy Przytoczna na rok 2024 jest szczególny. Jest on bardzo wysoki, nie tylko po stronie inwestycji, ale ogólnie po stronie wydatków, jak również i dochodów, z czego się bardzo cieszymy.
Ale dlaczego tak się dzieje, panie wójcie? Wszyscy narzekają, zaciskają pasa, a pan mówi, nie, my tam w Przytocznej to my mamy tyle pieniędzy, że się wysypuje.
To jest no, aż tyle, że się wysypuje nie mamy, ale pewnie mamy tyle, ile jeszcze w latach wcześniejszych nie mieliśmy. To jest oczywiście racjonalne gospodarowanie środkami finansowymi w latach wcześniejszych, podejmowanie stosownych decyzji, jeśli chodzi o ich wydatkowanie. Czasami te decyzje budziły sprzeciw społeczny, ale dzisiaj widzimy ich efekt, tak? Dzisiaj będzie dosyć dużo środków finansowych, czasami trzeba z czegoś zrezygnować, żeby w latach następnych była z tego korzyść. Ale to przede wszystkim też inwestycje, które były zrealizowane w latach ostatnich na terenie gminy Przytoczna. Oczywiście to są te inwestycje wielkopowierzchniowe, które dają nie tylko mnóstwo miejsc pracy, ale też ogromne podatki i dochody dla samorządów.
5,5 tysiąca ma gmina Przytoczna mieszkańców. To jest jedna z najmniejszych gmin w województwie. Nie najmniejsza, ale jedna z mniejszych. Ale przelicznik, jeżeli chodzi już o budżet przyszłoroczny i przelicznik kwot budżetu przełożony na mieszkańca, to jest około 10 tysięcy złotych, prawda?
Ponad 10 tysięcy złotych.
Czyli jedna z najmniejszych gmin, a jeden z najwyższych przeliczników.
No zobaczymy, bo jeszcze nie wiem, jakie budżety będą w innych gminach. Jeśli byśmy odnosili to do roku 2023, to z pewnością będzie to najwyższy budżet, jeśli chodzi o przeliczenie po stronie wydatków na jednego mieszkańca, co bardzo cieszy, a cieszy też to, że po raz kolejny, bo to już ósmy rok z rzędu, gmina Przytoczna nie zaciągnie żadnego zobowiązania finansowego.
To ile macie długu w tej chwili?
Dług mamy, bo w latach wcześniejszych, realizowaliśmy sporo inwestycji ze środków zewnętrznych.
No każdy ma dług.
Nie mieliśmy jeszcze takich ogromnych dochodów jak na dzień dzisiejszy, więc do każdej realizowanej inwestycji ze środków unijnych trzeba było dołożyć wkład własny. Głównie on pochodził właśnie z zobowiązań, tak, to była emisja obligacji czy inne zobowiązania, ale tych inwestycji zostało zrealizowane sporo, ale ostatni raz to się wydarzyło, tak jak mówię, 8 lat temu. Od tego czasu nie zaciągamy żadnych zobowiązań i mam nadzieję, że zaciągać jeszcze długo nie będziemy.
A mieszkańcy gminy Przytoczna teraz nas słuchają, słuchają tego, co pan mówi i mówią, no tak, ten Przepraszam za wyrażenie, picer tam pojechał do tej telewizji i opowiada takie historie, a przecież droga jest do zrobienia. Więc jak to jest, panie wójcie, że jest tak dobrze, ale...
A to też chciałbym tutaj odpowiedzieć na pytanie pana wcześniejsze, tak, dlaczego jest tak dobrze.
Tak.
To też między innymi jest efekt tego, że nazwę wprost, no nie realizowaliśmy inwestycji tych, na których nie mieliśmy środków finansowych, bo mieszkańcy się ich domagali. No czasami trzeba też poczekać, tak? Ja zawsze powtarzam, że gmina Przytoczna niczym nie różni się od gospodarstwa domowego, tak? Też chcielibyśmy w jednym roku mieć wszystko, chcielibyśmy naszym dzieciom dać wszystko, tak? No ale realizujemy te zadania, na które nas stać i wydatki na poziomie takim, na jakie nas stać, tak? Czasami może nie trzeba się na siłę zadłużać, żeby w latach następnych mieć z tego powodu problemy, tylko racjonalnie wydatkować te środki. Ja sobie zdaję sprawę z tego dokładnie, o czym pan powiedział, że niektórzy czasami powątpiewają w to, czy
Tak, no pan mówi, że jest tak dobrze, a na przykład droga jak dziurawa była, tak jest.
dane inwestycje będą zrealizowane. Nie jesteśmy w stanie w jednym roku zrealizować wszystkich zadań, nawet przy tak ogromnych dochodach, jakie mamy. Niektóre zadania muszą poczekać na dofinansowania. W 2024 roku będziemy realizować inwestycje na poziomie prawie 25 milionów złotych i praktycznie 80% z tych inwestycji to są środki zewnętrzne. Dlatego też czasami warto poczekać na te programy. Ja cały czas na bieżąco mieszkańców informuję o tym, co zamierzamy zrobić, w których latach.
No to konkretnie, to w przyszłym roku największa inwestycja na...
Przygotowujemy się racjonalnie. Największa inwestycja to będzie przebudowa przede wszystkim budynku GOPS-u, to będzie ponad 8 milionów złotych.
Tak. Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej.
Tak, tam jest też i klub seniora, i klub integracji społecznej. Chcemy też rozszerzyć jego działalność.
A to jest w samej Przytocznej ten budynek? W którym miejscu?
Tak, to jest budynek po byłej szkole, więc on wymaga nie tylko remontu, ale też go przebudujemy, ponieważ ogromne środki finansowe mamy.
Aha.
Budynek po byłej piekarni, jak to my nazywamy, tak, tam też, bo dostaliśmy ogromne dofinansowanie, zamienimy ten budynek na budynek nie tylko użytkowy, ale też chcemy stworzyć tam takie muzeum piekarnictwa i przede wszystkim u góry, tam gdzie był ogromny spichlerz na zboże i mąkę, tam chcemy zrobić potężną salę fitness. To będą takie dwie największe inwestycje drogowych, inwestycji dosyć dużo, też za kilka milionów złotych. To są przede wszystkim drogi w miejscowościach takich jak Nowa Niedźwica, jak Rokitno, jak Lubikowo, więc nie tylko, jak często nam się zarzuca, sama Przytoczna, ale ten budżet pokazuje to, że nie tylko Przytoczna, ale też inne miejscowości i sporo też mniejszych inwestycji.
Mhm. A kanalizacja na przykład. No właśnie, bo to
Wodno-kanalizacyjne, o właśnie chciałem o tym powiedzieć, tak? Ta budowa wodociągów w Wierzbnie, kanalizacji. Jeśli chodzi o samą sieć kanalizacyjną, to no musimy tu sobie też zdawać sprawę z tego, że wybudować sieć kanalizacyjną to jest najprościej. Trzeba pamiętać o tym, że później trzeba ją utrzymać, tak? To jest między innymi też odnośnie racjonalizowania środków finansowych.
no ale w XX, prawie już drugim wieku, no to jest standard, no umówmy się.
Jeśli chodzi, ale panie, no tak, tylko gmina Przytoczna ma ten problem, że jest bardzo duża, duża powierzchniowo, to jest ponad 164 km kwadratowe, tak?
No tak.
I to jest tylko 30 osób na 1 km kwadratowy, co powoduje, że są odległości bardzo duże, to jest przepiękna gmina, tak, malownicza, turystyczna, krajobrazowa, ale pod względem chociażby infrastruktury takiej, o której mówimy, sieci sanitarnej, No jest to dosyć trudne do zrealizowania, bo my możemy to wybudować, ale później musimy kosztami obciążyć mieszkańców.
Dystanse są duże, odległości.
Dlatego też 3 razy realizowaliśmy program budowy przydomowych oczyszczalni ścieków, a teraz realizujemy z gminnych środków, tutaj bez żadnego dofinansowania, też program związany z dofinansowaniem wymiany zbiorników bezodpływowych i mieszkańców serdecznie zachęcam do realizacji tych zadań. Tam, gdzie oczywiście w tym roku, w przyszłym roku, tak, kto chciałby wymienić zbiornik bezodpływowy na bardziej szczelny i bardziej nowoczesny, to serdecznie zapraszamy do Urzędu Gminy.
Czyli, że zgłaszać się mogą do urzędu. Mhm.
Ze środków własnych gminy realizujemy ten program.
Czyli plan jest taki, panie wójcie, że startuje pan w wyborach najbliższych samorządowych w kwietniu i plan jest taki, że nikt nawet nie będzie miał do pana podejścia, więc będzie pan jedynym kandydatem na przyszłą kadencję, tak?
No takiego planu nie ma, to pan tak powiedział, tak.
Trochę pana prowokuje, no przecież wiadomo.
<laughs> No wybory się odbędą. Mam nadzieję, że będą kontrkandydaci, że mieszkańcy będą mieli wybór.
A lepiej dla pana, gdyby byli kontrkandydaci, czy gdyby pan sam startował? To trochę słabo samemu startować.
To trudno powiedzieć, czy lepiej, czy gorzej. Na pewno w tych wyborach samorządowych wystartuję. Na pewno będę chciał dalej realizować te wszystkie zadania, które są przed nami. Mamy ambitny plan budownictwa mieszkaniowego, co jest w mojej ocenie największą bolączką gminy Przytoczna na dzień dzisiejszy.
Że mieszkań brakuje.
Tak, jesteśmy dosłownie w przededniu wybudowania czy wbicia łopaty na pierwszy blok.
Mhm.
Zamierzamy tych bloków wybudować 10, ale to nie tylko będą bloki mieszkalne, to będą też inne budynki. To jest moim największym celem, jak również przygotowujemy kolejne tereny pod inwestycje. Nie tylko wierzę w to, ale jestem przekonany, że za kilka lat, jak tutaj usiądziemy, to będziemy mówili jeszcze o zupełnie innym budżecie, wręcz kosmicznym, bo ten, który jest teraz, jest dobry, a wszystko wskazuje na to, że w latach następnych będzie on wręcz kosmiczny.
Nie wiem, czy tutaj usiądziemy, bo wszyscy wiedzą, że nowa siedziba TVP3 Gorzów ma być i ona już rośnie, ale jeszcze nie wiemy, kiedy się przeniesiemy.
No właśnie jadąc tutaj do studia, do pana, zastanawiałem się, w którym kierunku zmierzać.
Mhm.
Czy już do nowej siedziby, czy jeszcze do...
No, gdyby pan pojechał do nowej, to pewnie zobaczyłby pan ładny budynek, ale jeszcze trzeba trochę w środku zrobić. Panie wójcie, bo pan tak trochę po tych tematach poskakał. Oczywiście to dobrze, bo dzięki temu dużo się dowiedzieliśmy, ale o te SIM-y chciałem zapytać, bo to nie jest tak, że pan powie, no to taka trochę wizja szklanych domów, bo ja chciałbym mieszkania wybudować, to będą, ale nie.
Nie, nie, to już jest konkret, tak?
To już jest wbicie łopaty za chwilę, tak? Czy...
To już jest konkret, tak. Ja wiem, że wiele osób no, poddawało wątpliwości, czy w ogóle do tego programu dojdzie, bo to był priorytet na kadencję, tak, ale rządowe, to oczywiście staraliśmy się skorzystać z tych rządowych programów, jak one były realizowane, to widać na poziomie kraju, tak?
No bo dużo było rządowych programów, które nie wypalały, tych mieszkaniowych.
No to nie był program, którym rząd mógł się poszczycić.
No nie były realizowane. Mieszkanie Plus i tak dalej.
W związku z powyższym też mieliśmy problem z uzyskaniem dofinansowania. Na obecną chwilę mamy 2 dofinansowania na ten cel, jesteśmy w przededniu uzyskania trzeciego, co prawda mamy pozytywną decyzję już o otrzymaniu kolejnych 8 milionów złotych na realizację tego zadania. Więc no, to wszystko wskazuje na to, że w bardzo szybkim tempie będziemy je realizować. Jeśli Rada Gminy wyrazi zgodę również na zakup kolejnej nieruchomości, kolejnej działki, to już w grudniu nabędziemy kolejne ponad hektar działki pod budowę tych tak.
Mhm. Bo to jest spółka SIM, tak? To jest, jaki to jest skrót SIM?
Pamięta pan?
<laughs> Tak, ale tak mnie pan zaskoczył. Społeczna inicjatywa mieszkaniowa.
O, a wybrnął pan.
O, właśnie.
Wjeżdża się do Przytocznej od strony Gorzowa, 24, to jest 24 krajowa, bo obwodnicy ciągle jeszcze nie ma, wiadomo, ale ma być.
Tak, 24.
To zaraz do tego dojdziemy. Ale wjeżdżamy do Przytocznej i po lewej stronie tam są supermarkety, są takie bloki kwadratowe i za tymi blokami będzie ten blok, o którym pan mówi.
Tak, za tymi blokami będą te pierwsze bloki, o których my mówimy i dalej chcemy kupować kolejne działki właśnie pod zabudowę. Ale to nie tylko te bloki mieszkaniowe, bo bloki chcemy budować właśnie w tym miejscu ze względu na...
A to ile tych mieszkań, panie wójcie, w tym pierwszym?
Docelowo w przeciągu kilku najbliższych lat chcemy tych mieszkań wybudować 300.
I to chodzi o to, żeby to było dla osób, których nie stać na kredyt, ale zarabiają na tyle, no przyzwoicie, że mogą spokojnie płacić czynsz i jednocześnie spłacać to zobowiązanie i kupować to mieszkanie stopniowo.
Program jest bardzo skomplikowany, jeśli chodzi o wytłumaczenie tych zasad, ale bardzo korzystny dla mieszkańców.
Aż tak bardzo nie jest. Ja zrozumiałem.
Mieszkańcy nie muszą się martwić o zdolność kredytową, nie muszą się martwić o kredyt hipoteczny, bo to wszystko załatwi za nich właśnie ta spółka. Niemniej jednak oczywiście te mieszkania trzeba będzie spłacić, no tak mówiąc kolokwialnie i na skróty, w czynszu, tak? Czyli będzie czynsz, do czynszu będzie doliczona ta spłata, ale nie będzie to bardzo mocno oprocentowane w związku z tym, co mówiłem, otrzymaliśmy na ten cel dofinansowania, to oczywiście pomniejszy też koszty, które będą w konsekwencji nałożone na tych nabywców potencjalnych.
On nie będzie jakiś straszny. Mhm. To kiedy ruszy ta budowa?
Panie redaktorze, szanowni państwo, mam nadzieję, że w najbliższym czasie, no jeśli to się nie stanie w styczniu bądź w lutym, to będę bardzo zawiedziony na pana prezesa.
A, rozumiem.
<laughs> Mam tutaj zapewnienia, że lada dzień ma wystartować postępowanie przetargowe, więc wszystko wskazuje na to, że styczeń, luty, jeśli oczywiście warunki atmosferyczne to pozwolą.
Czyli... Mhm. Panie wójcie Bartłomieju Kucharyku, czy może nam pan w ciągu minuty wytłumaczyć, na jakim etapie jest budowa obwodnicy Przytocznej, która jest w programie 100 obwodnic?
Tak, akurat na aktualną chwilę Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych Autostrad jest w trakcie uzyskania decyzji środowiskowej. Jesteśmy na etapie przygotowywania właśnie raportu oddziaływania na środowisko. Jeśli te dokumenty wszystkie w komplecie spłyną i będą zgodne z procedurą i zgodne z prawem, taką decyzję wydamy i to będzie ogromny, milowy krok do realizacji tego zadania.
38 sekund, jak na pana strasznie szybko. Wiadomo już, z której strony pojedzie ta obwodnica?
Tak, częścią północną, czyli wjeżdżając do Przytocznej strony Gorzowa, trzeba będzie skręcić w lewo.
Po lewej stronie, czyli tam te wszystkie tory kolejowe trzeba będzie jakoś ominąć, rozumiem i tak dalej. Czy ten termin będzie dotrzymany? Bo do 29 chyba ma być gotowa, tak?
No, jeśli wszystko będzie szło zgodnie z harmonogramem, a na obecną chwilę idzie, to terminy zostaną dotrzymane, tak? Ale jak coś się wydarzy po drodze, tutaj mamy dosyć dużo różnego rodzaju elementów, jak to przy budowie, tak? Tak samo jak pan mnie pyta o te SIM-y, to się dużo rzeczy może wydarzyć.
Mhm.
Nie? Może marzeniem jest to, żeby to był właśnie styczeń i luty i wierzę w to mocno, ale też jak postępowanie przetargowe czasami rządzi się swoimi prawami, nie zawsze wszystko idzie zgodnie z harmonogramem.
Przytoczna każdemu po drodze, to jest hasło?
Każdemu zdecydowanie.
Każdemu po drodze. Tak jak będzie obwodnica, to będzie jeszcze bardziej po drodze. Trzeba będzie jakieś nowe hasło, panie wójcie, wymyślić.
I jak będą bloki i mieszkania dla młodych ludzi, to będzie jeszcze bardziej po drodze.
To jest ciekawe. Bardzo dziękuję za rozmowę, za dużo informacji i no i tyle. No, Bartłomiej Kucharyk, wójt gminy Przytoczna i kandydat, jak się okazuje, już to wiadomo, Na wójta był gościem. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie za zaproszenie. Pozdrawiam wszystkich Państwa bardzo serdecznie.
To była rozmowa dnia. Jacek Dreczka, kłaniam się Państwu.